YouTube nie jest najbardziej popularną platformą wideo wśród dzieci. Zaskoczony? Qustodio wydało swój kolejny cykliczny raport dotyczący tego, jak dzieci spędzają czas w internecie. I co należy podkreślić, dane do tego raportu pochodziły z ponad 400 tysięcy urządzeń. To co ciekawe, kiedy przeczytamy ten raport i wejdziemy w sekcję platformy wideo, to znajdziemy YouTube na pierwszym miejscu i średnio dzieci, a za dzieci uważa się osoby od 4 do 18 roku życia, spędzały na YouTubie około 56 minut. Już kiedy przejdziemy do sekcji medium społecznościowe, to zobaczymy, że na Snapchacie dzieci spędzały około 71 minut dziennie. A jeszcze więcej na TikToku, bo minut 91. Na końcu Facebook 10 minut dziennie. Chyba rzeczywiście tylko rodzice tam siedzą, a dzieci po to, żeby stalkować rodziców. Jeżeli chcesz więcej takich newsów ze świata wideo i marketingu, to koniecznie obserwuj mój profil i do zobaczenia jutro w kolejnym materiale wideo.